Biuletyn prawny pod tytułem Postępowanie spadkowe. Postępowanie o stwierdzenie nabycia spadku. Postępowanie o stwierdzenie nabycia spadku ma na celu ustalenie wszystkich spadkobierców, tytułu ich powołania oraz wysokości udziałów w spadku. W postanowieniu o stwierdzeniu nabycia spadku nie określa się składników majątku spadkowego, praw spadkobierców oraz osób trzecich względem poszczególnych przedmiotów majątkowych tworzących spadek, praw spadkobierców lub uprawnionych do zachowku czy nabywców spadku lub udziału w nim. Wniosek o stwierdzenie nabycia spadku może złożyć osoba mająca w tym interes, to jest interes w uzyskaniu stwierdzenia. Krąg osób uprawnionych do wszczęcia postępowania jest zatem stosunkowo szeroki. Osobą taką będzie każdy, kto ma interes w powstaniu skutków prawnych związanych z wydaniem postanowienia o stwierdzeniu nabycia spadku po określonym spadkodawcy przez osoby wymienione w orzeczeniu sądu. Termin interes należy więc interpretować szeroko. Nie zawsze musi to być interes prawny, chodzi o jakikolwiek interes o charakterze osobistym czy majątkowym. W szczególności uprawnionymi do zgłoszenia wniosku o stwierdzenie nabycia spadku są wszyscy spadkobiercy ustawowi i testamentowi, nabywca spadku lub nabywca udziału w spadku, współwłaściciele majątku spadkowego, a także ich spadkobiercy, wierzyciele spadkobiercy, wierzyciele spadku, prokurator na zasadach ogólnych. W kręgu osób zainteresowanych w stwierdzeniu nabycia spadku należy wyłączyć m.in. osobę, która nabyła określony przedmiot wchodzący w skład spadku, dłużnika spadkobiercy i spadkodawcy, dłużnika nabywcy spadku lub udziału w nim. Złożenie wniosku o stwierdzenie nabycia spadku nie jest ograniczone terminem ani początkowym, ani końcowym. Wniosek może być więc złożony bezpośrednio po śmierci spadkodawcy. Jeżeli jednak od chwili otwarcia spadku nie upłynęło jeszcze 6 miesięcy, warunkiem wydania orzeczenia będzie złożenie oświadczeń o przyjęciu lub odrzuceniu spadku przez wszystkich spadkobierców. W zasadzie wniosek o stwierdzenie nabycia spadku powinien dotyczyć nabycia spadku po jednym określonym spadkodawcy. Obowiązujące przepisy nie wyłączają jednak możliwości połączenia kilku wniosków i rozpoznania ich w jednym postępowaniu. Możliwe jest więc połączenie postępowania i wydanie postanowienia odnośnie kilku osób kolejno po sobie dziedziczących. Postępowanie o stwierdzenie nabycia spadku jest postępowaniem nieprocesowym. Sąd z urzędu ustala, kto jest spadkobiercą, w szczególności zaś bada, czy zmarły pozostawił testament oraz wzywa osobę, u której testament prawdopodobnie się znajduje, do złożenia go w sądzie spadku. W razie złożenia testamentu sąd dokonuje jego otwarcia i ogłoszenia. W razie gdyby okazało się, że krąg uczestników postępowania jest niepełny i zachodziła potrzeba wezwania zainteresowanego do udziału w sprawie, sąd także uczyni to z urzędu. Jeżeli miejsce pobytu zainteresowanego jest nieznane, wyznaczenie kuratora nastąpi także z urzędu.